To, że Botoks będzie złym filmem, wiedziałem, zanim zobaczyłem pierwszy zwiastun. Cóż, Patryk Vega słynie z tworzenia kina złego, albo bardzo złego i coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że pierwszy Pitbull był jedynie wypadkiem przy pracy. Undergroundowy styl i niewielki budżet nie pozwoliły Vedze rozwinąć swoich pokracznych skrzydeł, więc siłą rzeczy to film pozbawiony efekciarstwa, a nastawiony na dialog i budowanie historii. Gdy jednak reżyser dostał wiatr w żagle, a jego filmy zaczęły rządzić box office'em, przerodził się on w wieszcza polskiego bagna. Bardzo złego wieszcza. Botoks słusznie nazywa się Pitbullem w szpitalu. Mamy tych samych aktorów, to samo tempo rozgrywania akcji, tak naprawdę te same dialogi, co w poprzednich filmach Vegi. A przede wszystkim ten sam styl uprawiania filmowej retoryki. To film bezczelnie cyniczny i mizantropijny, który sprzedawany jest pod płaszczykiem prawdziwych historii. Nawet na wstępie reżyser nie omieszkał nam przypomnieć, że Botoks inspirowany jest faktami zebranymi z najskrzętniej ukrywanych dokumentów służb zdrowia.
Że można teraz palca przyszyć.
Nie będę tego palca szukać. W chuj, masz cztery, ci wystarczy.
Prawda jest jednak taka, że Botoksowi daleko do jakiejkolwiek rzeczywistości. No ale to nie szkodzi, bo Vega tworzy swój własny mikroświat i by to zrobić, wspomaga się najlepszym możliwym do tego narzędziem. Bowiem Botoks, podobnie jak Niebezpieczne kobiety, to prędzej opera mydlana niż thriller. Mamy mnogość luźno powiązanych wątków i ogromną ilość bohaterów, którzy zmagają się z permanentnym kryzysem. Vega nieustannie próbuje zaszokować widza, przez co fabuła Botoksu jest do bólu pretekstowa. Byleby przeprowadzić kolejną aborcję, rzucić kolejną kurwą i sprzedać żart, który popularny był na portalach typu śmieszne.pl pół dekady temu.
Mamy truskawkę, banan, gruszkę, jagodę i jabłko.
To banan.
Proszę.
Albo nie, jagodę.
Proszę.
Albo nie wie pan co? To truskawkę.
Panie, będziesz pan pierdolił czy robił drzem na zimę?
I okej, rozumiem, że to zła komedia z cyklu Fuck Logic, w której Vega się wyspecjalizował, ale tak do końca nie jest. Reżyser oraz producenci i dystrybutorzy będą sprzedawać i sprzedają zresztą Botoks jako kino społecznie zaangażowane. Wiemy, że koncerny farmaceutyczne nas kantują, wiemy, że lekarze zwykle nie są aniołami z misją ratowania ludzi. Vega poda ten miks benzyny, martwych płodów i dolarów w postaci łatwostrawnego koktajlu. Jeśli po pierwszym łyku się nie pożygamy, to dalej będzie lepiej.
Pytałeś, ile zrobiłam aborcji. 712.
Zespół Downa nie pasuje do nas. Ja nie chcę takiego dziecka. Ono będzie żywe?
Raczej tak.
Ale reżyser idzie znacznie dalej. W Botoksie poruszane są tematy in vitro, alkoholizmu i imigrantów. Bohater grany przez Fabijańskiego jest transseksualistą, a przy tym chyba jedyną pozytywną postacią. Ale zanim złożymy ręce do braw, by nagrodzić Vegę za odwagę i progresywność, musimy zdać sobie sprawę, że to tylko kolejna sztuczka, kolejny składnik w tej zupie krwi, benzyny i łez. Ta aktualność Botoksu to nic innego jak haczyk, na który złapać mają się widzowie, którzy po wyjściu z kina powiedzą, że tak właśnie wygląda współczesna Polska.
A z czego będą te leki?
Chuj wie.
Z cukru pudru.
Jest jednak w kinie Vegi coś absolutnie zdumiewającego. Od kilku filmów reżyser ten tworzy swój własny, niezwykle specyficzny mikrokosmos, taki Vegaverse. Choć w Botoksie mamy cztery główne bohaterki i śledzimy przede wszystkim ich historię, to tak naprawdę wciąż to zbiór tych samych klisz i charakterów, które przewinęły się przez filmografię Vegi wielokrotnie. Nie ma w nich nic odkrywczego i zdecydowanie nic ciekawego. Trochę dziwi mnie, że wciąż ci sami aktorzy chcą u niego grać. Z drugiej jednak strony jest w tej współpracy coś bardzo intrygującego. W połowie wątku Piotra Stramowskiego i Mariety Żukowskiej zorientowałem się, że tak jak wielcy autorzy światowego kina, jak Wes Anderson czy Yorgos Lanthimos, tak samo Patryk Vega swojej stylistyce podporządkowuje dosłownie wszystko, łącznie z aktorstwem. Aktorzy u Vegi grają w jego specyficznym kluczu, który jest wręcz nie do podrobienia i stał się niejako wizytówką tego reżysera. To rzecz w naszej rodzimej kinematografii niebywała. Ale nie oszukujmy się, pomimo moich prób odczytania w sposób autorski twórczości Vegi, Botoks jest filmem bardzo złym i szkodliwym. Złym, bo pozbawionym jakiegokolwiek scenariusza, sensu i podstawowych zasad historii, jak choćby związku przyczynowo-skutkowego. Takie rzeczy przechodzą w kinie awangardowym, ale Vedze daleko jest do jakiejkolwiek kategorii kina artystycznego. Szkodliwym zaś dlatego, że reżyser sięga po tematy ważne, mieli je przez swoją dziwaczną wrażliwość i puentuje tandetnym sucharem. Ci zaś, którzy w kinie śmiali się szczerze, a nie z zażenowania, wyjdą z seansu i będą te teksty i zachowania powtarzać, bo przecież film ten pokazuje, jak jest. Żenada.
Kurwa, jakie zajebiste buty. Ty, mój rozmiar, biorę.
A wy widzieliście już najnowszy film Patryka Vegi? Jeśli tak, to dajcie nam znać, co myślicie o Botoksie. Pamiętajcie także o subskrybowaniu naszego kanału i możecie też zaszerować, jeśli macie taką ochotę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.